Powiem wam, że nie było łatwo, ale było warto. Jesteśmy w Polonezköy, czyli inaczej zwanym Adampolem, czyli polskiej wsi, która powstała tu podczas zaborów, gdy nie mieliśmy własnego państwa. Pamiętajmy, że Turcy byli jednymi z nielicznych, którzy nie uznali zaborów i cały czas traktowali Polskę jako kraj istniejący. Na wszelkich spotkaniach zostawiali jedno wolne miejsce dla posła z Polski. To się szanuje, pamiętajmy. Jeśli kochacie nieoczywiste kierunki, pyszne jedzenie i stare samochody, to ten kanał powstał właśnie z myślą o Was. Nie znajdziecie tu all inclusive. Będzie szczypta humoru, wiele ciekawostek i zapraszamy do wspólnej podróży. Zobaczcie, tu się znajduje gospoda cafe, która nazywa się Bistro tysiąc osiemset czterdzieści dwa. Wtedy właśnie powstała ta wieś. A założyli ją Polacy z Adamem Czartoryskim na czele. No i to jest takie dość polskie miejsce. Jeszcze polskie. Oczywiście wiadomo, te wszystkie miejscowości, które są, tu już Złombole byli. Zobaczcie. Godło polskie z czasów Wielkiego Królestwa Polskiego z zamkniętą koroną. Takie powinno ono być. Co tu będziemy się czarować? Zamknięta korona jest to symbol najwyższej władzy królewskiej.
Klimatyczna miejscówa, będziemy coś wcinać. Coś tam wybrałaś?
Na razie sobie rozszyfrowuję, co tu mają.
To będziemy odszyfrowywać razem. To jest z pewnością jedno z niewielu miejsc, gdzie można zamówić polski sernik. Zobaczcie. Z owocami. Ciekawe, ile w nim Polski. No, zaraz sprawdzimy. To, co jest tu najważniejsze, to oczywiście możliwość zjedzenia polskiego ciasta, czyli karpatki. Wygląda to tak, całkiem smakowicie. Zobaczcie talerz Polonezköyu Adampol. I tą karpatkę jemy sobie w otoczeniu polskich orłów. To jeszcze z czasów Królestwa Polskiego. Adampol tysiąc osiemset czterdzieści dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. No kto by pomyślał, że polskie jedzenie tak daleko od naszego kraju uda się skonsumować i to całkiem smakuje nawet nieźle. Zapraszamy, bo pamięć o Polakach trzeba wspierać. Wreszcie po zjedzeniu karpatki mogliśmy przeczytać, co jest tak naprawdę napisane na talerzu. I popatrzcie. Piecze Cadmini Stracyi Kolonii Polskiej Adampola. tysiąc osiemset czterdzieści dwa. Wtedy też została założona. Piękny talerz. Historyczny. Namiastka Polski podczas zaborów. Ważne miejsce wówczas. To taka sytuacja. Adampol, Polonezköy wita Was. Główna brama cmentarza oczywiście zamknięta, ale spotkaliśmy złomboli i powiedzieli, że tutaj jest słabo łańcuch zaczepiony i można sobie spokojnie wejść. Więc postanowiliśmy go odczepić i się włamać do centrum pochówku. Idziemy popatrzeć, jakich Polaków tu mamy leżących na tym pięknym cmentarzu w Turcji. Zaczyna się fajnie. Pamięci polskich nieznanych żołnierzy spoczywających na tym cmentarzu.
Brawo, takie miejsca trzeba wspierać. Szkoda, że nie ma puchy z datkami, bo byśmy coś rzucili. Tutaj na cmentarzu bardzo, bardzo, bardzo dużo osób z polskimi nazwiskami. Ewidentnie to są potomkowie Polaków tu żyjących. A tu mamy ziemię z grobu założyciela Adampola, Michała Czajkowskiego i Adama Jerzego Czartoryskiego. Właśnie o to chodzi. Mówiąc Adampol, ludzie wychodzą z założenia, że bo to jest dużo o Mickiewiczu, odniesień i tak dalej, to myślą, że to jest od imienia Mickiewicza. Nie, to jest nieprawda. To miasto właśnie jest na cześć Adama Czartoryskiego, czyli polskiego szlachcica, który uciekł z Polski do Turcji i on w momencie, gdy Polska była pod zaborami, utworzył tu yy, taką kolonię polską, można by powiedzieć, gdzie patrioci z Polski bądź z zaboru austriackiego i rosyjskiego uciekali. I oni tutaj do Anatolii mogli przybywać i bez żadnych ograniczeń mogli się osiedlać. On wcześniej ze swoich pieniędzy kupił tutaj ziemię rolną od Turków, którzy na to zezwolili. I no i co? No, wybudowali wieś, gdzie później w tych takich czasach, gdzie ona miała więcej osób, to było około tam czterystu trzydziestu do czterystu pięćdziesięciu osób mieszkało, Polaków. Zwróćcie uwagę tutaj na nazwiska. Jadwiga Dochoda, Tekla Dochoda. To jest bardzo popularne nazwisko tutaj. Oczywiście ono było pisane raz przez Samocha, raz przez Cecha. Yy, bardzo dużo nazwisk pochodzenia niemieckiego, bo oczywiście z zaboru austro-węgierskiego przyjeżdżali. Czyli na przykład Kittler, nie mylić z Hitlerem. Ogólnie miejsce bardzo dające do myślenia. Matylda Nowicka, Wincenty Nowicki, Lukuka Nowicka, ciekawe imię. Władysław Nowicki, Paulina Grucińska, Leonard Nowicki, Hella Canczara, Ester, Maria Ester Sezgin, Urszula Prusa, Ziółkowscy, Ryży, Chrysanta, nazwisk multum, Godymirska. Naprawdę.
Bardzo, bardzo, bardzo dużo osób pochodzenia naszego. Głównie właśnie to nazwisko Ryży i Dochoda e, gdzieś tu się przebijają najczęściej. Miło, że takie miejsce jest. Oczywiście, no, nie czarujmy się, ono nie jest jakoś super zadbane. Ten cmentarz nie jest ogólnodostępny, jest zamknięty. Na szczęście tylnie, yy, tylnia brama nie była zamknięta na kłódkę. Wystarczyło, tak jak wam pokazywałem, no ten ee, kłódkę usunąć i udało się tu wejść. To jest tak jak troszeczkę cmentarz polski na Rosie w Wilnie, tylko oczywiście w innej skali, bo to jest maleństwo. Tutaj mamy następnych państwa. Wilkoszewscy. Tutaj następny pan Antoni. Dochoda znowu. Powiem, że sporo osób jest tutaj pochowanych po dwa tysiące dwudziestym roku. To jest nawet dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty piąty. Więc no, tu cały czas coś gdzieś się dzieje. No, o ile to można tak nazwać, no bo wiadomo, umie-, umierają ludzie, to są starsze osoby dzisiaj. I naprawdę pielęgnujmy takie miejsca, póki są. Bo to jest bardzo ważne z punktu widzenia polskości, historii i dbania o tradycję. Zastanówmy się nad tym, czy nie warto w takie miejsca inwestować, żeby ta pamięć po Polakach zostawała, gdzie tylko jest taka możliwość. Bo oni budowali taką małą Polskę, małą oazę naszego narodowego świadectwa na obczyźnie w różnych częściach świata. Chodząc tutaj można zaobserwować, że wielu tych Polaków, których tu leży, walczyło w armii carskiej. Tutaj mamy weteran kozaków z wojny krymskiej, czyli wojny brytyjsko-sowieckiej, znaczy sowieckiej, carskiej wtedy jeszcze. Kolejny jeniec z wojny krymskiej. Tutaj jeszcze mieliśmy jeden grób jegomościa, który walczył w powstaniach wielkopolskich w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku podczas wojny Wiosny Ludów. Czyli wielu ludzi, którzy walczyli już o Polskę w Europie, tu później się osiedlało. A tu są, tu jest tablica upamiętniająca ludzi pochowanych na tym cmentarzu, których groby już zanikły z wiekiem.
Trzeba takie miejsca wspierać. To jest bardzo ważne dla świadomości narodowej każdej społeczności związanej historią, językiem, religią i przeszłością. Pamiętajcie o tym. Jedne z najmłodszych grobów są z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Michał de Girmenci z domu Sawieliew i Wołodia de Girmenci też z domu Sawieliew. dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tu mamy panią z dwa tysiące dwudziestego drugiego. I jeszcze tu jest takich grobów dużo więcej. Cmentarz i ulica Adama Mickiewicza. Pomnik pamięci Adampol. Kawałeczek. Dalej możemy przeczytać tutaj o postaciach, które tu były hołubione. Właśnie Michał Czajkowski, Adam Mickiewicz, Ludwika Śniadecka i Adam Czartoryski. Właśnie to od niego powstała nazwa tej miejscowości, określana dzisiaj niekiedy jako Adampol. Warto przyjechać. Polonezköy wita Was, póki jeszcze jest. Bo tych ludzi, którzy z Polską są związani, jest coraz mniej. Bardzo ciężko ich spotkać i podejrzewam, że za sto lat to mało kto będzie o tym miejscu już pamiętał. Jesteśmy w dość nietypowym miejscu, bo jesteśmy w kebabie, który nazywa się Polonez. I tu postanowiliśmy skonsumować sobie kepsa. Nasza łada oczywiście wygląda tutaj bardzo pasująco. Co my tu mamy? Oczywiście schabowego nie było. Co by tu nie mówić. Co tam wcinasz?
Muszę wam powiedzieć, że jesteśmy drugi dzień w Turcji, a to jest najlepszy kebab, jaki jadłam tutaj.
No, no w końcu Polonez. Polski. Z bigosem. Nie no, żarcik. Tu nie ma bigosu. Mamy pewnego rodzaju awarię w trakcie jazdy, mianowicie auto nam chodzi na trzech cylindrach.
W trakcie jazdy, jak jechałem z górki, szarpnęło mi coś w samochodzie. Zatrzymałem się na stacji, okazało się, że na trzecim garze zero kompresji. Włożyłem kamerę inspekcyjną i zarzuca mi olejem. Więc podejrzewam, że na tym cylindrze prawdopodobnie siadło gniazdo zaworowe i będzie trzeba luzy zaworowe wyregulować, ale to zrobimy już rano. Na razie jedziemy na trzech cylindrach, na gazie to tam się nic nie powinno stać. Bez benzyny to tam nie będziemy oleju rozrzedzać. Mamy jeszcze trzysta kilometrów do Ankary, jutro rano lecimy do sklepu do Łady, kupujemy tam kilka drobnych rzeczy i... no i co, no i walimy dalej, no nie mamy wyjścia. No trzeba naprawiać gruza, no buntuje się dziewczynka. Takie uroki. Ale da się naprawić. Mam nadzieję, że to to. Bo jak to nie pomoże, nie chcę o tym myśleć. Ale będzie dobrze.